No, cześć, jestem Konrado.
A jestem scyzoryk.
No, no i nagrywamy WarRocka.
Tak.
Let's Playa. Trochę pewnie będzie z tego nagrań. Też świetnie się bawimy. Tutaj zaraz wam pokażę, jakie mam uzbrojenie.
To ja już pokazuję.
Tutaj mam uzbrojenie dla Assaulta, inżyniera, medyk, snajper
No i już nie. Medyk. No to jest snajper.
i heavy dropper.
Co?
Żeby, żeby, żeby nie było, nagrywamy z dwóch perspektyw. Tak. Jej. I tak, pewnie was zadziwi ilość moich dinarów. Nie wiem, skąd to się wzięło. Ja dostałem jakiegoś boosta, nie wiem, co się stało.
A ja mam tylko tysiąc.
No. Tutaj mi się robią ludzie dostępni wszystkiego. No to zaczynamy, widzimy się w grze. No, ja też teraz zacząłem nagrywać, u niego będzie pewnie dwie sekundy przewagi. I ja zapraszam, jeśli oglądacie to u mnie, zapraszam do Patryka szczerze, ponieważ e, on lepiej gra w WarRocka.
O Jezus. Jaki... No dobra.
Lekkie lagi, tak, tak. Auć, auć. Nie bić mnie. F P S nie bij mnie. Skapa Konrady.
Ła.
Te minusy nagrywania, nie?
Może następnym razem sobie wezmę więcej.
F P S-ów?
No.
Ale będzie strasznie, bo ja wziąłem... Yy, dobra, nie rozmawiajmy, poza nagraniem pogadamy o tym.
A.
I tak zapraszam do Patryka, on koksi w tą grę, naprawdę ma wyższy level ode mnie. Yy, no już kiedyś to nagrywaliśmy szczerze, się przyznam, ale nie spodobało nam się.
Mło. O Jezus.
O.
Lagi mnie rozwaliły.
No.
O, start. Wombo combo.
Ciekawe, ile cięć tu będzie.
O Jezus, myszka mi się zacięła.
I to będzie w formie zagrajmy wy, tak let's playa.
Jezus Maria.
<laughs> Patryk.
Myszka mi się zacina.
Aminia.
Muszę się kupić nową.
No musisz skupić. Ja średnio umiem w to grać, najbardziej lubię snajpić. Patryk tutaj koksi wszystkim, co się da. Ja tam się do niego nie przyczepiam. Chyba sobie jajca robi, że mi ucieknie. Gień.
Giń!
Pewnie jakąś muzyczkę w tle zapuszczę, bo tak cicho trochę, tylko te strzały słychać. I nic więcej.
Jezus, co za koszmarne staty. Nie, trzeba to wszystko poprawić.
A jeśli, jeśli, mhm, a jeśli będą jakieś problemy z dźwiękiem u mnie albo u Patryka, postaramy się jakoś w miarę symetrycznie razem to wrzucić. Ale jeśli będą jakieś błędy z dźwiękiem czy coś, możecie napisać.
Weź się zmeduj.
U, u. Nie, ja mam ten. Nie potrzebuję teraz. I tak ja zabiłem kolejnego.
O!
Mam jakąś muzyczkę puszczę.
Nie, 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 kurde.
Nie wiem, tak cicho pewnie będzie. Tylko mi się drze mikrofon, nie wiem.
Nie no, kurde. Teraz mi najgorzej idzie.
Tutaj jesteś. Uuu, głupi flash, głupi flash, głupi flash.
Mam, mam to to trema.
Chyba nie musimy, chyba nie musimy za bardzo mm, tłumaczyć, dlaczego. Bo tłumaczyć, na czym polega ta gra. Głównie strzelanka jest.
No, o Jezu.
No głównie strzelanka jest.
Będzie się działo.
Nie problemu jeszcze nie dotknąć tego w ogóle, jak można było zauważyć na początku.
Genialny pomysł.
Tak.
Y, to był mój pomysł. Kurde.
Jeśli chcecie więcej filmików czy coś, wiem, że to pewnie będzie dużo wyświetleń, ale jeżeli chcecie więcej filmików, możecie wysłać, wysłać,
O Jezus. Ty nie gadaj, tylko graj.
komentować i jak to komentować. Już nie, nie namawiać do niczego. Dobra, już gramy.
O matko. Koszmarny stat.
No, no pewnie teraz to słyszycie, więc już pewnie wiecie sami.
Tu, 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 tu. To jest skąd się to wziął?
Już jeszcze nie wiem, w jakim stanie.
Mam katar.
Znaczy, wiem, w jakim stanie, ale nie w jakim stanie.
Można trochę długo nagrywać, bo wolne.
No to pewnie. Środki, środki.
To filmików będzie trochę.
Ja nagrywamy w malutko. Niedługo miałem już Jezu, dwóch na mnie, tylko padli dwie kolejne.
Mijam laga.
Jak chce, jeżeli chcecie z nami zagrać i nagrać z nami, piszcie w komentarzach, my przyjmiemy.
W komentarzu.
Już widziałem w poprzednich filmikach yy, komentarze po prostu.
Oj.
Miło chętnie z wami zagramy. Musicie podać swoje, swoje niki na WarRocku i tyle.
Hardcora.
Nie, nie musicie z, z nami rozmawiać, możecie tak nam podać.
No. My
Jezu, co to? Dwóch, jeszcze go zabiłem, no to fajnie. I na pewno jeszcze będziemy mieli um, Więcej let's play razem albo
Ojej.
Ja na pewno będę nagrywać sobie to jest jakiś filmik,
Zamorduję się.
O, headshot. Dobra. Było wiele prób. Jeszcze, nie?
Czemu, czemu akurat dzisiaj?
Ale dobra, koń-, kończymy już te ogól-, ogólnie.
Ten player to chyba haker.
Kto?
Ten player. On biega.
Mhm. Jestem drugi, a ty trzeci. Jak to się stało?
Falstart.
Co?
Falstart.
Aha, to fajnie.
Mam lagi.
Nie wiem, czy nie za cicho mówię.
Czy ja za cicho nie mówię?
Nie, ty, ty mówisz głośno, ja cię głośno słyszę. Czy ja cicho nie mówię? Będę musiał sobie echo ustawić po prostu w ustawieniach, żeby się słyszeć.
Jezu.
Tak będzie najlepiej chyba. Idą, idą od, od prawej idą z tego przejścia.
No nie, no kurde, nie, ja już wyjdę.
Dobra, idę z berettami.
No, zabiłem go.
Jestem drugi. Uhu, uhu. Tak. Tak, Konrad, Konrado gra w strzelanki.
Panorama.
<laughs> Hmm. Tylko nie zaczyna jakichś sucharów walić teraz.
Przychodzi baba do lekarza.
I mówi, że...
Niestety to jest burger. Ja się wykupiłem przed kamerą.
A...
O, G G.
Kto co?
O.
Szkoda, że nie mamy... Jeśli są jacyś Polacy, to pozdrawiamy, szczerze.
Kurde.
Nam, napisz, czy są jacyś Polacy, jeśli nie jesteś zajęty teraz.
Zapomniałem włączyć. O, jestem drugi. Czy są to jacyś Polacy?
Nie.
Napiszę.
Jeśli są Polacy, to pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich. Czy są tu jacyś Polacy? Napisać do wszystkich?
No.
No, tak, od tyłu, fajnie. Cieszę się też. O, niezmiernie.
Jezu, ale lamie.
No, już w tym filmie chyba zaraz dodam jakąś adnotację i tam będzie ile razy napisane ten. W tym filmiku było powtórzone słowo Jezu. No tak, przekampili się teraz na nas. Sobie dużo zrobili.
Mhm. Ten odcinek trzeba będzie napisać, że lamie.
Hmm. Ja już wiem, jak nazwę ten.
Headshot.
Hmm. Tak, chciałem zabić Medic Boxem. Oczywiście. Medic, Medic Kitem, nie Medic Boxem.
Tylko Konrad jest taki mądry. O Jezus, ale lag.
No, no. Nie jest cudowne.
Muzyczkę trzeba będzie włączyć, niestety.
Ja chyba zacznę nagrywać innym programem teraz. Ale dobra, nie rozmawiajmy o programach i w ogóle.
No to nie wiem, jak to się nazywa. O, pierwszy jest. Taty jak ze wsi.
O Jezus, wszyscy się na mnie rzucili, no. Może nie wszyscy tam.
Czekaj, ja na chwilę przerwę nagrywanie, muszę coś zrobić, ok?
No dobra.
No to zaraz wracam. No dobra, już jestem. Włączyłem nagrywanie, wszystko. Po prostu... Hmm. Chciałem powiedzieć...
Ja nie przerywałem, no co ty?
Co?
Ja nie przerywałem.
Nie przerwałeś?
Nie.
Ja przerwałem. Będziesz mia...
Po co ja miałem?
Nie, ja musiałem po prostu oznajmić wszystkim, że nagrywam. Zabiłem dwóch, y, dwóch, nie wiem jak. Y, oni mieli chyba low H P po prostu.
Też zabiłem.
Słownictwo z R P.
O Jezus, o flash! I zabiłem gościa.
Ze mną. Flash.
Replay! Nie no, no serio, z flasha, z flasha zabiłem heada.
Mm. Jestem, ja, ja się zrobię niedługo znany z tych swoich cięć. Na lolu to chyba miałem tysiąc cięć, nie wiem. Co ty robisz?
Mam katar.
To wydmuchaj.
M S.
To wyłącz... To wyłącz... Wiesz, że to jest obrzydliwe. Wyłącz po prostu nagrywanie i wydmuchaj nos.
Nie mam chusteczek.
<laughs> Brawo. No. Brawo. Powiedziałem i zdechłem.
Wombo combo!
Wierny fan.
Przeczytałem.
To się nazywa wierny fan. Uuu. Teraz ja?
Ludzie, obiecuję wam, postaram się, żeby drugi odcinek był lepszy.
No, postaramy się jakoś to ogarnąć wszystko. Pat, y, Patryk chyba, Patryk pierwszy raz nagrywa w ogóle grę, którą wrzuci na swój kanał, tak jak ja.
Co mówisz postać?
My postaramy się jakoś razem wrzucić, będziemy, zgadamy się, wrzucimy jakoś w jednym czasie.
No.
Ale każdy ma lepszy net, każdy ma inny net, więc...
O Jezus Maria, o Jezus Maria, gdzie to, gdzie to, gdzie to wszystko?
<laughs> Gdzie to wszystko? Wbiegły wszystkie flesze na mapie.
A żebym wiedział.
Widziałem. I widzowie też widze, widzieli. Widzieli.
Widzę.
Widzowie widzieli. Czemu gdzie nie dzień? Słownictwo polskie jest najlepsze. Co ja robię, krycie? Chciałeś coś powiedzieć? Czy chciałeś coś powiedzieć, Patryku?
Gdzie to całe towarzystwo?
Gdzie ten medyk? Bo mi zniknął. Tu jesteś.
Z medykiem.
<laughs> Tu jesteś i mnie zabił. Kolejna osoba. Cały czas mi się ktoś robi dostępny na Skype'ie. Zaraz zobaczę, kto tam się zrobił.
Ktoś.
Jezu.
Kto?
A nie, nie ten ktoś.
Aha.
To nie. To nie mówiłem, że ktoś jest dostępny.
O Jezus Maria, co ja odwaliłem.
Przez przypadek wywaliłem sobie tego, Medikita.
I tak najpewniej niedługo zjawi się ta. Tam, sorki, że tak mówię, ale zjawi się nowa seria. Tak teraz wymyśliłem.
Jezus!
Ale nieważne, sorry, tam coś kliknęło. Yy...
Tak ciągle mówię o Jezus.
<laughs> No właśnie, muszę zrobić tą adnotację. Um, że pojawi się chyba seria Hardcore u S K K F z, no powiedzmy, przyjaciółmi. No,
Ze mnie.
no <laughs> bez ciebie, no. Tak, tak wychodzi niestety.
<laughs>
Ale połowa osób na moim Skype'ie to są te osoby z e, hardcora.
To.
Bo jakby mamy taką mini gildię, powiedzmy.
Lidię.
Nieuznana przez S K K F, ale jest. No. Mamy tam bazę. Nie podamy wam kordów.
Gluty.
Ja nie podam w sumie kordów. Bo chciałem cię zmedować, a ty uciekłeś, dzięki.
Ja sam się zmelduję.
No ale ja za to mam punkty.
To masz, to ja nie.
No właśnie.
O, jestem pierwszy.
To lepiej, żebym ja dostała punkty, niż żebyś ty nie, nie, nic nie dostał. Tam anime.
Teraz melduję tego, tego, tego gościa. Ej, gościu! Nie!
O. Auć.
No kurde, weź tego.
Już ch- chyba przegramy niestety tę rundę.
O Jezus.
Ja wiem, że jestem sztywny jakoś.
Nie, ja nie mogę.
Jakoś tak się zrobiłem sztywny teraz.
Powtarzam się ciągle.
Co powiedziałeś?
Znowu o Jezus.
<laughs> Ale po tym nagraniu liczymy, ile razy powiedzieliśmy o Jezus w tym filmie. <laughs> I, i dodajemy adnotację.
Ja mu w nogi celuję. Dobra.
Jak jakby coś, to tam będziecie mieli w którymś tam rogu ekranu, w którymś miejscu adnotację.
Nie będzie link do tego, do, Kon do Konrada.
A no, u mnie będzie do Patryka.
To my już powoli kończymy.
No, już będziemy kończyć. No to kończymy. No to narka, pa. Widzimy się w następnym odcinku.